Cześć, dzisiaj pokazuję Wam używaną kartę. Jest to GTX 1080 Armor 8 GB. Sam kopię na tej karcie. Dzisiaj akurat wyląduje ona w komputerze mojego syna, więc robię podmiankę. 1080 idzie do kompa, a 3060 Ti, który wcześniej był testowany, idzie do koparki. No tą kartę mam już ze 2 lata, całkiem dzielnie się sprawuje. Chciałem Wam pokazać, nawet jej, powiem szczerze, nie czyściłem, ze względu na to, że zaraz muszę jechać do pracy, więc robimy odcineczek już, że tak powiem, na szybko. Tak wygląda od dołu. Backplate'u jako takiego nie ma, mamy gołą elektronikę na wierzchu. Tak wygląda od góry. Tak wygląda ona z tyłu. No i niestety bardzo brudny przód, a jednak zaraz ją wyczyszczę. To jak mówię, świeżutko ją z koparki wyciągnąłem. Pod wentylatorami siedzi, więc wentylator mi troszeczkę tutaj nadmuchał. No i cóż, mamy tutaj co niefajnego, dwa gniazda do zasilania. Nie lubię tego, no ale okej, no, bynajmniej w 1080, która pobiera trochę prądu. W 1080, która pobiera trochę prądu, no widocznie uznali, że muszą być dwa gniazda. Są mocniejsze karty, które mają tylko jedno, a tutaj okej, nie ma tu wiadomo żadnych LEDów, żadnych bajerów. Jest to taka dosyć czysta, surowa, spartańska karta. Wrzucamy to w płytę, odpalamy i będziemy testować, jak to kopie, jak to działa. Ok, tak więc karta już uruchomiona. Jak najbardziej działa. No, kilka lat działała, więc czemu miałaby nie działać? Co mogę Wam powiedzieć o GTX-ie 1080? No na pewno jest ciepły. Na pewno jest ciepły. Tutaj tego nie widać. Spójrzmy tu. Na razie hashrate bez podkręcania to jest 21,48. Karta oczywiście, wiadomo, bez LHR. Na pamięciach Microna, ale w 1080 nie robi to jakoś tam za bardzo różnicy. Odświeżmy ekran. I teraz patrzcie, 49 stopni jak na razie. Tak jak mówiłem, to są karty ciepłe, one przy kopaniu w rigu naprawdę potrafią się zgrzać pod 60 stopni przy wentylatorach ustawionych na 80, 85, nawet 90%. Dobra, podkręcamy ją teraz. Ustawienia, na jakich ta karta chodzi standardowo, to jest 150.
700 i 138 W. No i spójrzmy, co tutaj będzie się działo. Zaraz rzucę tu może kopanie na T-Rexie, bo widzę, że na NB Minerze bardzo, bardzo powoli wstaje. Ok, mamy małe niepowodzenie z racji tego, że no musiałbym teraz dobrze motać w sterownikach, a naprawdę muszę zaraz wyjść, jak to się mówi, do pracy. Postanowiłem pokazać Wam kartę identyczną, która pracuje w takim małym rigu Mix, sobie go nazwałem. Tutaj mamy RX 6600 XT i 3060 Ti, też gigabajta, ale tu jest identyczna karta, która pracuje przy takich ustawieniach 750, 155 i 140 watów z prędkością 34 MHz. I teraz spójrzcie, jak wysoką ma temperaturę, to jest 55 stopni. Generalnie przy 80% ludzie często gęsto piszą, że trzeba wymieniać termopady, trzeba nie wiadomo co tam czarować. Powiem Wam, że jak najbardziej nie. GTX 1080 po prostu takie temperatury ma. Ja naczytałem się, że tak powiem, po jakichś tam dziwnych rzeczach, dziwnych opowieściach stwierdziłem, że w takim razie wymieniam termopady, rozprułem wszystkie karty, wszystkie GTX-y, zostały mi tam bodajże 3 sztuki. Wymieniłem wszystkie termopady, pasty i tak dalej, i tak dalej i reakcji, że tak powiem, na taką operację było 0,0. Nic, że tak powiem, nie ugrałem.
Tak jak karta chodziła, tak chodzi, takie same ma temperatury, po prostu jest ciepła i nie ma co tutaj gdybać, nie ma co tutaj kombinować. Te karty chodzą jak najbardziej na 60 stopniach czasami. No niestety, no, taką mają swoją charakterystykę. Tak jak mówię, nie jest to ta sama karta, która kręci w płycie. Tak jak mówię, nie mam czasu na kombinowanie już ze sterownikami i tak dalej, i tak dalej. Tym bardziej, że za chwilę, że tak powiem, ten dysk będzie lądował w następnej koparce, więc nie będę ich, że tak powiem, po raz kolejny gdzieś tam przesuwał, tych ustawień zmieniał i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, bo wiadomo, same nowsze karty, w związku z tym nie ma sensu. Mówię, jest to identyczna karta, nie różni się niczym, która sobie pracuje w koparce takiej właśnie, gdzie mam jakieś tam karty zmiksowane. Do tej koparki dojdą jeszcze dwie karty, będzie tutaj 36 Ti i 1660 Super, żeby zamknąć ligę na szóstkę. Także no to tyle generalnie ze specyfikacji używanej karty 1080 GTX. Prądu żre, żre, grzeje się, grzeje się, ale no wydajność ma spoko. Ja tą kartę spokojnie mógłbym ustawić jeszcze na 160 i na 800, wtedy dostaniemy jednego megahasha, ale no temperatura rośnie o jakieś 4 stopnie, więc stwierdziłem, że nie żałuję tych kart, to jest takie optymalne ustawienie, więc cóż, no nie ma co więcej tutaj szukać. Tak wygląda MSI Armor 8 GB. De facto ta karta kręci się około 20 MHz mniej niż MSI Gaming X, ponieważ takie karty też posiadałem. Temperaturowo Gaming X wypada około 2 stopnie korzystniej od Armora, którego tutaj widzimy, ale generalnie no ciut Gaming X jest ciut lepszy, ale no jednak to są niezauważalne, że tak powiem, przyrosty, jeżeli chodzi o granie, tak? A Gaming X Armor był sporo, sporo tańszy od, o, przepraszam, Gaming <laughs> MSI Armor 8G był sporo, sporo tańszy od Gaming X i tak naprawdę tutaj cóż, no same taktowanie procesora i pamięci przez producenta jest inne. Ta karta różni się troszeczkę tym, że tamta Gaming X ma z tyłu backplate, ma trochę inną obudowę, taką bardziej agresywną, bardziej zadziorną, bardziej taką gamingową, a tak naprawdę jest podkręcona tylko troszeczkę wyżej przez producenta, więc de facto jakieś tam dla graczy parametry są ciutkę wyższe. Niemniej jednak w Afterburnerze One obie wyjdą tak samo, czyli no tu marketing niestety, marketing, marketing, trochę inna obudowa, wyniki dokładnie te same, karta ciutkę podkręcona przez producenta. No i tyle właściwie można, jeżeli powiedzieć o tych kartach, jeżeli bierzemy karty pod lupę, karty MSI. Innych kart nie miałem, więc się nie będę wypowiadał z racji tego, że są to stare karty. No wiadomo, że nie będę kupował dodatkowo kart, żeby je testować, tym bardziej starych modeli, bo nie opłaca się. No wychodzi, że tak powiem, ciutkę mocniej niż 1660 Super, delikatnie, delikatnie mocniej, ale no jest to okupione prądem, tak? No 1080 te 137-140 W weźmie, czyli weźmie tyle samo co 3060 Ti w RTX-ie, no a jednak te około 10 haszy kopie mniej, czyli cóż, jeżeli ktoś ma sprawną, dobrą sztukę i nie musi się za bardzo przejmować prądem, no to jak najbardziej do kopania się nadaje. W grach dużo, dużo wyższa wydajność niż 1660 Super, więc gracze zapewne chętniej kupią 1080 niż 1660 Super. Przekonałem się sam, już tam gdzieś we wcześniejszym filmie o tym mówiłem, w momencie, kiedy syn chciał z powrotem swoją kartę, bo na chwilę mu podmieniłem na 1080 na 1660 Super, więc cóż, no tak to wygląda. Czy polecam, czy nie polecam? Polecam, ze względu na to, że użytkuję tą kartę około 2 lat, nie mam z nią problemów. Wydajność jest, no prądowo wychodzi trochę gorzej, ale jak najbardziej do kopania się nadaje i przede wszystkim ma 8 GB pamięci, w związku z tym różne algorytmy może kopać, jak najbardziej karta miningowa. No sorki za te komplikacje typu, że pokazuję Wam kartę, która realnie teraz tutaj na tym T-Rexie podchodzi po 22,6, a tutaj mamy kartę, która pracuje sobie w koparce. No ale niestety dzisiaj warunki pozwoliły nam na to i generalnie brak czasu pozwoliły nam na to, żeby pokazać ją tak, a nie inaczej.